Emocje po C E S dwa tysiące dwadzieścia cztery powoli opadają. Sama konferencja oczywiście nie zawiodła. Pojawiło się sporo nowości technologicznych, które były mocno powiązane ze sztuczną inteligencją i to tylko zapowiedź tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który będzie stał mocno pod znakiem A I. Z tej strony Paweł Soczewski i zapraszam Was na podsumowanie ostatnich nowości ze świata sztucznej inteligencji. I już przechodząc do mojego komputera, rozpoczynamy od nowego chatbota, od tym razem medycznego chatbota i tym razem po raz kolejny Google pokazuje nam świetną rzecz. Ostatnio właśnie badacze z Google DeepMind pokazali Mobile Aloha, czyli zaawansowany model językowy dla robotów, który wykonywał niezwykle zaawansowane czynności ludzkie. Tym razem dostajemy Google AMIE, czyli chatbota, który dorównuje diagnostom i działa co najmniej tak dobrze i w porównaniu do zwykłych chatbotów, które pozwolą nam otrzymać odpowiedzi na temat naszych dolegliwości, czy chorób, czy zasięgnięcia informacji, Google AMIE będzie samo się uczyć na podstawie badań, na podstawie tego, tej bazy danych, którą już ma, i cały czas ewoluować i wpadać w pętlę, gdzie cały czas będzie się uczyć na tym, co tak naprawdę nam potrzeba i to, co już teraz dostaliśmy, co jest mocną tylko zapowiedzią, nawet nie możemy tutaj mówić o żadnej wersji alfa czy beta, no może nam zapowiadać pewną rewolucję, myślę tutaj na branży medycznej i to tak naprawdę lekarz w naszym urządzeniu, coś co mocno napędzane sztuczną inteligencją będzie, no może, może za jakiś czas zastąpić i poprawić tą naszą opiekę medyczną. Na pewno krok bardzo ciekawy i, i tutaj myślę ta pozytywna strona sztucznej inteligencji. Następnie warto wspomnieć o sukcesie Rabbit R jeden, czyli ten gadżet, który, który ma korzystać z systemu Rabbit O S i ma być naszym walkie-talkie, jak pieszczotliwie jest nazywany, naszym asystentem A I, który ma konwertować naszą mowę, myślę w skrócie można powiedzieć, konwertować naszą mowę i tworzyć z nich polecenia dla naszego telefonu, dla naszych urządzeń, bo, bo nie tylko z telefonami ma się łączyć. Producenci właśnie zakomunikowali, że już piąta tura zamówień przedpremierowych została wyprzedana. Podobno dwudziestokrotnie przekroczyło ich przewidywania, jak dobrze może się sprzedać. I to myślę zapowiedź też, w jakim kierunku może zmierzać branża. To może być rewolucyjne urządzenie, które, które może rozwinąć rynek smartfonów i myślę generalnie narzędzi smart, bo widzieliśmy też, jak Rabbit potrafi się połączyć z urządzeniami smart w naszym domu. Możemy zobaczyć, jak to wygląda, jak Rabbit R jeden już teraz potrafi działać, potrafi z kamery choćby zobaczyć, co mamy w lodówce i z tego dać nam przepis i konkretne kroki, co możemy zrobić z tego jedzenia, które mamy. A to tylko jeden z wielu przykładów, jak może nas pomóc i jak może być tym naszym asystentem A I. Kolejna rzecz to to, co myślę mogliśmy się spodziewać po tych wszystkich informacjach i po tym, co Microsoft nam dał i ten Copilot, który był do tego momentu darmowy, otrzymuje plan Pro, czyli z racji tego, że Copilot to tak naprawdę kalka czatu G P T i Microsoft mocno współpracuje tutaj z OpenAI. Copilot Pro to tak naprawdę abonament chat G P T Plus, możemy tak to porównać, który też będzie kosztował dwadzieścia dolarów przez, za miesiąc, tak samo jak chat G P T Plus. I dzięki temu dostaniemy przede wszystkim Copilota we wszystkich aplikacjach Windowsa, jak Word, Excel czy, czy Outlook. Oprócz tego to A I będzie mogło, oprócz tego będziemy mieć priorytet i niezakłócony dostęp, jak Microsoft opisuje, do najnowszych tutaj rozwiązań od OpenAI, czyli G P T cztery Turbo teraz. Oprócz tego ulepszony dostęp do kreowania obrazów, które też bazują na D A L L E trzy od OpenAI. I oprócz tego też będziemy tworzyć, mogli tworzyć nasze własne czaty, tym razem Copilot G P T, czyli też kalka tego sklepu i tych możliwości, które mamy w czacie G P T. Następnie też w nawiązaniu do ostatnich rewo-, rewelacji na temat choćby Mobile Aloha czy robocie od Tesli, Optimusie drugiej generacji. Startup jeden X właśnie poinformował, że zebrał kolejne sto milionów w drugiej turze szukania pieniędzy i między innymi OpenAI też, też ich wsparło. Firma startup z Norwegii, która tworzy humanoidalne androidy, które mają być naszą, naszymi asystentami. Powiew mocnego science fiction jeszcze bardziej nadchodzi do naszych domów. Możemy zobaczyć, czym Neo od firmy jeden X ma być. To, to prawie metr siedemdziesiąt wzrostu. No robot, który, który ma być tym czymś, co miało nadejść już dawno, ma być marzeniami z filmów science fiction i, i ciekawe, ciekawe jak te pieniądze pomogą i kiedy, kiedy dostaniemy takiego własnego asystenta do naszej pomocy. Oprócz tego, zostając w temacie humanoidalnych robotów, Elon Musk pokazał, że ich robot, czyli ten Optimus drugiej generacji, który dostał mocny update do tego, do, do swojego działania. Widzimy tutaj film, jak składa koszulkę i wykonuje, powiedzmy, skomplikowane czynności ludzkie i, i wychodzi mu to coraz lepiej. W tym pierwszym demie, którym też, też poruszaliśmy i które wam pokazywałem, widać było, że te ruchy jeszcze są w jakimś sensie upośledzone, ale teraz już zdecydowanie zmierza w kierunku tego, co mogliśmy zobaczyć choćby ostatnio w tym Google Mobile Aloha, w tym, w tym języku, i to zdecydowanie prawdopodobnie będzie zmierzać w tym kierunku. Przechodząc dalej, nowości w Pika, czyli w generatorze filmów z promptów, czyli aplikacji, która jakiś czas temu szturmem wzięła wszystkich użytkowników i też wprowadziła niemałą rewolucję. Teraz twórcy pokazali rozszerzenie całego płótna, jak to nazwali, i, i dodanie większego pola na wzór tego, co widzieliśmy w Midjourney, gdzie mogliśmy poszerzać nasze obrazy. Tak samo teraz możemy na bieżąco regulować i zmieniać. Dajcie znać, czy testowaliście Pikę, która już jest dostępna dla szerszego grona odbiorców i, i nie trzeba już tak długo czekać na dostęp, także myślę, że każdy już to chciał, mógł przetestować. Podzielcie się wrażeniami, jeśli testowaliście. A wspomnieliśmy o Midjourney, no to szósta wersja Midjourney, o której też, też jakiś czas temu sobie mówiliśmy, jakie rzeczy miała wprowadzić. Użytkownik Black pokazał, jak dodanie pewnych informacji do promptów pokazuje i możemy stworzyć selfie, które wygląda jak prawdziwe zrobione, dodając informację na przykład, że to zostało zamieszczone na Reddicie czy Snapchacie w dwa tysiące osiemnastym, powoduje, że to zdjęcie, które nam Midjourney wygeneruje, wygląda jak rzeczywiście zrobione z telefonu, jako coś, coś rzeczywistego, realnego i efekty są naprawdę zdumiewające. No myślę, że nasze oko miałoby problemy w odróżnieniu tej jakości i, i wszyscy się zachwycają, jak Midjourney już generuje realistyczne obrazy i ta wersja szósta naprawdę jest kolejnym krokiem naprzód. Na koniec chciałbym wrócić do aplikacji, do której, o której już mówiłem, że, że ma być kolejnym nie tylko generatorem obrazów, ale też upscalerem, czyli powiększaniem jakości naszych zdjęć i polepszanie jakości. Już jest w wersji beta otwartej, czyli każdy z nas może przetestować, stworząc sobie konto i wykorzystać choćby te funkcje. Za jakiś czas dostaniemy też możliwość tworzenia filmów wykorzystując A I. I prawdopodobnie za jakiś czas to zostanie udostępnione. Sprawdźcie, zobaczcie, jak krea A I się zachowuje. To wszystko na dzisiaj. Jeśli czujecie, że mój materiał był dla Was wartościowy, bardzo proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół, komentarza, wszystkie reakcje bardzo mile widziane. Za wszystkie bardzo dziękuję. Pomagają mi rozwijać mój kanał, docierać do jeszcze szerszego grona odbiorców. Zapraszam Was do moich pozostałych filmów i kolejnych, które pojawiają się codziennie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Hej.